Obrazy wojennych zdarzeń.
W drugiej połowie kwietnia 1944 roku inspektor częstochowski Armii Krajowej zarządził w majątku w Białej Błotnej odprawę. Zebrani zostali poinformowani, że oddział partyzancki dowodzony przez Mieczysława Tarchalskiego, pseudonim Marcin, przechodzi pod bezpośrednie kierownictwo inspektoratu częstochowskiego. Dotychczasowy dowódca zostaje odwołany z funkcji, a na jego miejsce mianowany zostaje kapitan Lucjan Mirowski, pseudonim Orkan.
Nie możemy się na to zgodzić. Koniec i kropka.
Łatwo opowiadać. My jesteśmy wojskiem, a to jest bunt. Trzeba to jakoś inaczej zorganizować.
Tu nie ma się co zastanawiać. Pomysł jest dobry. Sosna i Zygmunt poinformują Marcina, że zgodnie z wolą całego oddziału jest aresztowany i musi pozostać w obozowisku, aż do czasu zmiany decyzji przełożonych.
A co jak się nie zgodzą?
To będziemy się zastanawiali wtedy. Teraz nie ma na co czekać. Delegacja oddziału musi jak najszybciej odszukać inspektora i wytłumaczyć mu nasze zdanie.
O! Chłopaki z patrolu konnego wrócili. Może dowiemy się czegoś nowego.
Zajmijcie się karym. Ja muszę jak najszybciej złożyć meldunek.
Chodź no, brateńku, najpierw do nas. Z meldunkiem to ty jeszcze zdążysz. Gadaj tu szybko. Wiesz coś nowego?
Jak pytasz o zamieszanie z dowodzeniem, to nic nie wiem. W Raszkowie na patrolu byłem i nie mam dobrych wiadomości.
Co się stało?
Zginął strzelec Okonicz.
Co to za jeden? Chyba nie znam.
No możesz nie znać. W oddziale był od kilkunastu dni. Jak zginął? Też nie pytaj. Ustaliliśmy tylko, że jego prawdziwe nazwisko to Stanisław Sztuka. Miał 23 lata.
Świeć, panie, nad jego duszą.
Idę zameldować.
Panie kapitanie, jak my mamy ocenić sytuację we Włoszczowskiem?
Pani Anno, to poważny problem dla dowództwa i żołnierzy, a my mamy mało informacji.
Ale jakoś musimy zmierzyć się z tym problemem i przedstawić przełożonym raport.
No dobrze. Zacznijmy od inspektora Częstochowskiego. W raporcie czytamy, że decyzję podjął z powodu braku dyscypliny w oddziale.
Tak lapidarny zapis nic nam nie wyjaśnia.
Być może chodzi o trzech żołnierzy. Zaraz, zaraz. Orzeł, Ignac i Modlin. To o nich mówię. Podczas zimowej przerwy nadużywali alkoholu. To nie było tajemnicą. Może chodzi o to.
A sprawa klęski w Zwierzyńcu?
Śmierć żołnierzy po akcji opanowania Włoszczowy wstrząsnęła wszystkimi. Natura ludzka jest taka, Że zawsze szukamy winnego.
No dobrze. Czyli inspektor, biorąc pod uwagę różne okoliczności, podjął decyzję o zmianie dowódcy. A jak wyjaśnimy postawę żołnierzy?
Zacznijmy od tego, że inspektor nie tłumaczył się z podjętej decyzji. Nie musiał. To wojsko, a do tego konspiracja. To najważniejsza sprawa, która zaniepokoiła żołnierzy. Oni dowiedzieli się tylko o zmianie, a nie o powodach.
Mieli prawo się obawiać?
Pani Anno, nikt z żołnierzy nie widział na oczy jakiegoś tajemniczego inspektora. A Marcina znali od lat, najpierw z konspiracji, a przez ostatnie miesiące był ich dowódcą. Jak to mówią, bliższa ciału koszula.
Chyba ma pan rację, ale partyzanci mieli prawo tak się zachować?
Regulaminowo nie, ale przecież to wojsko ochotnicze. Nikt im nie kazał iść walczyć. Chcieli sami. Zaufali swojemu dowódcy, Marcinowi. I teraz pokazali, że są z nim w każdych okolicznościach.
Tarchalski może być dumny z takiego poparcia swoich ludzi.
W takich okolicznościach do inspektora częstochowskiego, który przebywał wtedy prawdopodobnie w majątku w Radoszewicy, udała się delegacja oddziału. Przekazała ona informacje o żądaniach partyzantów. Jawny bunt oddziału nie miał nic wspólnego z wojskową dyscypliną, ale świadczył, że w wojennych warunkach olbrzymie znaczenie ma przywiązanie i zaufanie żołnierzy do twórcy oddziału. Zaistniała sytuacja wymusiła na inspektorze zmianę decyzji.
Może pójdziemy nad Pilicę? Ryby jakieś złapiemy.
Dopiero skończyłem robotę przy szałasie. Ostatni raz kwaterowaliśmy tutaj pod Gródkiem w ubiegłym roku. Po zimie trzeba było wszystko poprawić. Siadaj. Zapalę fajkę, a jak odsapnę, to zobaczymy.
Ech, pustawo w obozowisku. Nowy dowódca wysyła patrole w każdym kierunku. Co myślisz o tym wszystkim?
Dobrze, że to się wszystko tak skończyło. Marcin nadal jest szefem KDF obwodu i formalnym dowódcą oddziału.
Ja to nie do końca rozumiem. A ten Orkan to jaką ma funkcję?
Marcin ma dużo obowiązków w terenie, więc nami bezpośrednio będzie dowodził Orkan. Jak to się mówi, będzie dowódcą liniowym.
Nam prostym chłopakom wystarczy, że wygraliśmy.
A ja jestem zadowolony, że inspektor zmienił swój wcześniejszy rozkaz. Nie każdy z oficerów zrobi coś takiego. Chłop ma jaja.
Chłopaki, alarm! Szkopy idą.
To czemu nie krzyczysz?
Ubezpieczenie podało tylko informację, że drogą od strony Szczekocin zbliża się grupa żandarmów. Są chyba niedaleko.
I co teraz?
Orkan zarządził cichy alarm. Wychodzi już rozpoznanie, a my zaraz za nimi. Mamy złapać żandarmów na drodze.
Zaalarmowani partyzanci, pomimo morderczego biegu, nie zdążyli zająć stanowisk w zasadzce. Zaczęli strzelać do Niemców, ci zaś odpowiedzieli celnym ogniem, od którego padli pierwsi zabici żołnierze AK. Ostatecznie żandarmi schronili się w zabudowaniach gajówki i mając dobre stanowiska, powstrzymali partyzancki atak.
Niech to wieloryb połknie, nie zdążyliśmy.
Co ty mówisz? O Jezu, sicku! Tchu nie mogę złapać.
Mówię, że nie zdążyliśmy.
O tak, tak, ale jakby te termozjady z obsługi ciężkiego karabinu maszynowego się pospieszyły, to by z Niemców nic nie zostało.
Co ty mówisz?
No, Niemcy byli na odkrytym terenie. Kilka serii z CKM i byłoby po nich.
Człowieku, zacznij myśleć. My nie zdążyliśmy na zasadzkę, a chłopaki z karabinem maszynowym mieli zdążyć. Wiesz, ile to waży? Do tego najpierw muszą wszystko porozkładać i dopiero wtedy mogą strzelać. Takie gadanie.
Schowaj głowę. Szkopy celnie strzelają.
Tanio skóry nie oddadzą.
Dobre stanowiska macie, to fajnie.
O co ci chodzi?
Wracam właśnie od dowódcy.
No to gadaj, jaki jest plan.
Najpierw na tyły wniosą rannych i dopiero wtedy...
Ale kto ranny? Mów.
Dostali Noe i Dorczyn, a w zasadzie nawet nie wiem, czy jeszcze żyją. Ciężko oberwali.
Chłopaki, to idziemy. Ja tych szkopów, ja ich...
Ty! Lepiej się ukryj, bo i ty na łono Abrahama trafisz. Szkopy celnie strzelają. Jaki jest plan?
Nasza część oddziału mocnym ogniem ma przydusić żandarmów, a w tym czasie chłopaki ze skrzydła mają podejść pod gajówkę i wykurzyć Niemców.
To kiedy zaczynamy?
Seria ciężkiego karabinu maszynowego rozpocznie akcję. To już chyba za chwilę. Wszyscy uwaga!
Na jasnego wieloryba ogłuchnę chyba. Ale żandarmy się zdziwiły, aż zamilkły.
O nie, patrz, jednak strzelają. Chłopaki, ognia! Bo nasi nie podejdą.
Kurczę, któryś z naszych upadł. Nie wstaje.
Strzelać po oknach! Musimy przydusić Niemców, bo inaczej wybiją atakujących.
Ej, tam z tyłu podajcie amunicję na pierwszą linię!
Źle to wszystko idzie.
Nie kracz, tylko strzelaj. To jedyny ratunek dla naszych.
O Jezusicku z Betlejem! Patrzcie, Sokół dostał.
Nasi nie mają jak do niego podejść. Szkopy grzeją niemiłosiernie. Chłopaki się wycofują. Zniknęli za drzewami.
Wstrzymać ogień! Wstrzymać ogień! Wstrzymać ogień!
Ostatecznie oddział stracił w walce czterech żołnierzy. Polegli Józef Bąk, pseudonim Noe, Mieczysław Kopeć, pseudonim Dorczyn, Marian Kocemba, Szary i Józef Dąbrowski, Sokół.
To duże straty. Wiemy coś o rannych?
Niestety nie.
A jak ta walka się zakończyła? Niemcy schronili się w gajówce, ale nie mogli z niej wyjść, bo dookoła byli partyzanci.
A partyzanci nie mogli zdobyć budynku.
Jak w tym przysłowiu, złapał kozak Tatarzyna, a Tatarzyn za łeb trzyma.
O, znalazłam w raporcie taki zapis. Niech pan posłucha. Wobec braku rozstrzygnięcia walki Niemcy wysłali parlamentariuszy. Dowodzący oddziałem Orkan zdecydował się wypuścić Niemców wolno wraz z bronią.
Coś mi się wydaje, że zrobił to wbrew części swoich żołnierzy.
No tak jest w raporcie. No i muszę przyznać, że zgadzam się z nimi.
Pani Anno, proszę chłodno pomyśleć. Oddział stracił już 4 ludzi i Orkan nie ma ochoty tracić kolejnych. Nie można zdobyć budynku, w którym bronili się Niemcy. Dodatkowo dowódca zdawał sobie sprawę, że niedługo nadciągnie wsparcie dla żandarmów.
No ma pan rację, to było chyba jedyne rozsądne wyjście.
Każde inne rozwiązanie naraziłoby partyzantów na jeszcze większe straty.
Wysłuchali Państwo słuchowiska Radia Kielce Obrazy wojennych zdarzeń. Scenariusz i reżyseria Dionizy Krawczyński. Realizacja i opracowanie muzyczne Tomasz Tamborski. Wystąpili Mirosław Bieliński, Krzysztof Grabowski, Ewelina Gronowska, Przemysław Prydygier, Adrian Wajda oraz członkowie Stowarzyszenia Rekonstrukcji Historycznych Jodła.